Siema!
Siema!
I do pieca!
I do pieca!
I do pieca!
Czegoś takiego też jeszcze nie widziałem!
Znowu ktoś nasrał do basenu w Ostrołęce.
6, 7, 6, 7.
Sprzedawaj kolegów z przedszkola i zgarniaj naklejki.
To jest Polka!
Ahlelele ahlelas. Ahlele.
Illuminati. Mam ciary na całym ciele, co jest? To nie jest prawdopodobieństwem! Elo mordo, ja jestem Rembol, a to jest kolejny odcinek Zagubiony w internecie. Co mi tam poklikaliście pod ostatnim odcinkiem? Kto ostatni polubi, ten będzie mieć szóstkę z matematyki. Proszę od tego momentu nie polubiać tego komentarza. 2,50 to chyba działa tylko pod piosenkami Rembol. Jakiś muminek Aha, czyli animacja łapeczek. Chciałem sprawdzić pod tym odcinkiem, <laughs> ale nie wiem skąd ta łapka się wzięła. Może jeszcze z multikonta czasnę. Dobra, wejdźmy jeszcze na Rembol Extra, na drugi kanał i z tego też se polajkujmy. Dobra, mam jeszcze jakiś? O, mam jeszcze konto Maciej Rębowiecki. Dobra. <laughs> Trzy łapki więcej! Dostaję mnóstwo wiadomości, że oglądacie te odcinki całą rodzinką, co mnie bardzo cieszy. Przesyłam dla wszystkich buziaczki. Proszę, każdy bierze telefonik do rączki, tak? Telefonik. Wklikujecie właśnie, proszę, ten odcineczek i wszyscy po łapeczce w górę. Wtedy już nie będzie jedna, a będą cztery. Kto jest za tym, żeby Pablo zrobił ten trend, daje like. Dobra, odpalacie TikToka Pabla, a ja mu właśnie piszę, stary, jest sprawa. Na 100% już dzisiaj będziecie to mieć. Co wy mi tutaj na Discordzie przesyłacie? Pepa, nie kłam!
Wakey, wakey. Come on, it's time to wake.
Odpowiedziałbym na to pytanie, ale w przyczepie nie ma piwnicy. Mam kontener. Może w kontenerze trzymam dzieci. <laughs> Ej, Sora AI i AI. To jest niesamowity rzecz.
Kolejne podwyżki cen energii mogą sięgnąć nawet 30.
W szkole nowość! Zestaw małego konfi... Sprzedawaj kolegów z przedszkola i zgarniaj naklejki.
Jasiek zjadł ciastko przed obiadem. Zgłaszam.
Notatnik zeznań, mikrofonowy długopis.
I rembolowe memy, ej, zapomniałem o tym. Jest! Nawet z poprzedniego odcinka twarz! Gdy ktoś powie, że nie wie, kto to Rembol. Wiesz, że żyjesz? <laughs> Z kim ja się zadaję? A co ty w ogóle wiesz? Mocny statement. Rembokot!
<laughs> Super. Przepraszam bardzo, co to jest? Niksa, co to ma znaczyć? <laughs> Co tu się dzieje? Co ja takie rzeczy wstawiłem? Milena! Jestem uzależniony od ogórków kiszonych. Kiszone, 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 kiszone.
Na ile like on skupi całej klasie wojanki?
No jak to? Za 67 tysięcy. 6, 7, 6, 7.
Na ile like on skupi
Co to było?
Wojanki?
No jak to? Za 67 tysięcy. 6, 7, 6, 7. Ile mu zapłacili? No za to powinien dostać podwyżkę, ziomuś.
Ahlelele ahlelas. Ahlelele ahlelas. Ahlelele ahlelas.
Co to znaczy achlelele, achlelas? O, może tutaj przetłumaczyli. Co to jest? I to jest połączenie z Gretka, Shreka i jakiegoś konia bez tułowia. Achlelele, achlelas. Michael Jackson, achle.
Ahlelele ahlelas. Ahlelele ahlelas. Ahlelele ahlelas. Ahlelele ahlelas.
Jackson Mickel! Michael Jackson! <laughs> Co to za pies? Holy Bible. Nie. <laughs>
Ahlelele ahlelas. Ahlelele ahlelas.
Co to za...
Ahlelele ahlelas. Ahlelele ahlelas.
Zdziwiony. Kiedy ktoś mi próbuje coś wytłumaczyć, a ja nie mogę tego zrozumieć.
Ahlelele ahlelas.
A może na YouTubie będzie coś z achlelele, achlelasem?
Ahlelele ahlelas. Ahlelele ahlelas. Ahlelele ahlelas. Ahlelele ahlelas.
Może jest w tłumaczu achlelele, achlelas. Przetłumacz z języka Zulu. To czym jest w takim razie achlelele, achlelele? Zaplanuj plan! Zaplanuj plan? Co to znaczy? Potrzebuję więcej wskazówek.
Ahlelele ahlelas. Ahlelele
Czy ktoś mi wytłumaczy, co tu się dzieje? Ej, ludzie. Przecież achlelele, achlelas to Illuminati. Achlelele, achlelas. Zobaczcie to. Achlelele, achlelas. Nawet przemawia do nas. 1, 2, 3. 3 Illuminati. Wiecie, co to oznacza? 3, 3, 3. 3 trójki. Dwa słowa. Achlelele, achlelas. 3 razy 2, 3 razy 2, 3 razy 2. Wychodzi nam 6, 6, 6. Achlelele, achlelas, achlelele, achlelas. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Jak obrócimy 666, mamy 999. Podzielić przez 15.
Ja nie mam pojęcia, co powiedzieć. Do momentu kalkulatora improwizowałem. Zresztą, no można było się domyślić. Ale w życiu bym nie powiedział, że 999 przez 15 to są 3 szóstki. Ej, mam ciary na całym ciele, co jest? Nie mam czosnku ze sobą? To nie jest prawdopodobieństwem. Achlelele, achlelas. O nie, no to już we mnie weszło. Egzorcyzmów online nie ma, są tylko jakieś filmy. Dajcie mi czosnek. Achlelele, achlelas. <laughs> Nie, o co tu się... To ja nie mam słów. Achlelele, achlelas. Dobra, ludzie, ja muszę odreagować. Dajcie mi jakieś filmiki. Włosy na paznokciach? Co to jest w ogóle za pomysł, <laughs> żeby sobie owłosione paznokcie zrobić? <laughs> Co to za w ogóle memy? Właśnie ludzie, wrzucam odcinek, gdzie włamałem się na Instagram Patryka. Opublikuj for you, special price for you. I będę pierwszą łapką, zobacz. Ktoś już dał pierwszą łapkę. Jest pierwszy komentarz. Kocham takie odcinki, mordzia remboleczka. <laughs> Witamy. Jak niektórzy robią zarąbiście te make-upy.
Panowie, nowa fryzurka dla ziomali z zakolami wlatuje. Glaca mi już elegancko prześwituje. Ja bym ją nazwał tak, no, kierunkowskaz albo jakaś róża wiatrów. Ale czekam na
Kierunkowskaz! Czemu kierunkowskaz?
wasze propozycje.
Co ja bym dał, jakbym nazwał? Nie wiem, to mi wygląda jak choinka albo jakaś koniczynka? Adidas, dobre, dobre, no.
You want me to be the bad guy?
O, znowu ten make-up.
Now I'm the bad guy.
O, ty zobacz, jaki to jest mocny patent. Normalnie jakbym miała skórę węża tutaj, nie? Ej, fajny patent. Dobre, podoba mi się. Wkręciłem się w ogóle w make-upy. Są tak utalentowani ludzie, tak niesamowicie to robią. Z czymś takim na imprezę pójść. Wypijesz kilka piccolo i nie wiesz, z którą się całujesz.
Jakie w ogóle patenty mają, nie? Zobacz, że to rzęsownicą <laughs> zrobiła. Niesamowite. Za chwilę weźmie buta, odciśnie sobie buta na twarzy i też jakiś fajny wzorek wyjdzie. Ej, zarąbisty pomysł na make-up, na jakąś imprezę tematyczną czy coś. Nawet na co dzień fajny. Ja pierdzielę, no ja jestem pod totalnym wrażeniem, nie? Jakie dobre to jest, żebym zjadł takie dobre. <laughs> To jest Polka! Nasze polskie dziewczę tak potrafi robić? Masz niesamowity talent, nie? Nie no, ty mnie rozdupiłaś, kobieto, a to też Joker. Dobry w ogóle patent z tymi pineskami.
I would die for her. I would kill for her.
Żeby to też tak związać, żeby to wyglądało tak, jak wygląda. No przepotężny materiał. Chyba zacznę make-upy oglądać <laughs> normalnie, bo wkręciłem się totalnie.
Siema!
Siema! Ja cię gdzieś już widziałem.
Wróciłam! Dawno mnie nie było.
Cięcie co jedno słowo, sztos.
Teraz jestem driverem!
Powtórz jeszcze raz, bo nie słyszałem. Kim?
Driverem!
Okej.
Już nie
O, aż mi się tak krzyknąłeś, że aż mi się internet zbuforował.
Idę, kurwa, na zakupy. Kupiłam koperek i nowy chain.
Koperek. Wow, ale chain!
Kurwa! Obiekt monitorowany!
Najlepsze jest to, że ja nawet nie muszę cenzurować tego, co ona mówi. <laughs> Bo ona nie przeklina.
Kurwa! Do zobaczenia!
Cieszmy się z sukcesów Polaków. Mianowicie w Rybniku pobito rekord świata. Polscy wędkarze złowili niemal 3-metrowego suma. Suma podstawy równa się kwadratowi obu ramion. Nic tylko pogratulować. Jakie bydle! Jakie to jest wielkie! OMG! No nie wytrzymam! Czegoś takiego też jeszcze nie widziałem! Jaki bydlak! Zobaczmy, co oni mówią w ogóle.
Płyń, widzimy się w przyszłym roku. Jezu, jakie jest wielkie.
Brawo, Polacy!
Dobry wieczór. Szlak mnie trafia, chce się wyć.
Do pieca! I do pieca! I do pieca!
Ale do pieca!
To później.
I do pieca! I do pieca! I do pieca!
To jest piękne, że każdy z nas ma jakieś odklejki. Nie każdy to uzewnętrznia, ale każdy z nas to ma. Ona tak serio cały filmik?
Dobra, chyba już, co?
I do pieca.
A jeszcze. Dobra, już, już, już.
I do pieca.
Już, już.
I do pieca.
Ale jej to siadło, nie? Że...
I do pieca.
I do pieca. I do pieca.
I do pieca. Co to jest? W ogóle co to znaczy i skąd to się wzięło? Jakby ja naprawdę nie rozumiem, o co w tym chodzi. Ja jestem młody, powinienem rozumieć takie teksty, a mnie to totalnie nie bawi.
I do pieca. I do pieca.
<laughs> Co to jest za gra w ogóle?
Pieca.
I do pieca!
I do pieca.
I do pieca!
I do pieca.
No, zdania są podzielone, jak widzicie. I do pieca! Nutka ekipy Czajnika Friends poszła w mega viral. Zobaczmy.
Hokus pokus, czary mary, twoja stara, to twój stary.
<laughs> Czekam. Dobrze. Harry Portier, rycerz z Grunwaldu. No. Skoro to jest piosenka i byśmy dali łapkę... Jest nutka rzeczywiście pod piosenkami!
Nie ma drugiej takiej, co by mnie jarała.
Mam wrażenie, że to Stachurski śpiewa.
Jak ta lala, jak ta lala.
Stachurski lecimy! Typowo piosenka do potańczenia. No dupli hiciora, dupli. Ale czemu wszyscy są rycerzami, a on jest Hogwartem? Czy to ma jakiś wpływ? Jakąś historię? Nie jestem zagłębiony. Ten jest policjantem pelerynie? Może poszli do wypożyczalni stroju i zabrakło rycerzy, no to Justek musiał się przebrać za czarodzieja. Ciekawe, ciekawe. Chciałbym poznać tą historię. Ach, le, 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 ach, le, las.
Znowu ktoś nasrał do basenu w Ostrołęce. To już trzeci incydent kałowy w ciągu ostatnich kilku tygodni.
Poczekaj, zatrzymajmy się po kolei. Co zrobił? Zesrał się do basenu? Przecież... Trzeci raz?
Aktualnie trwają intensywne poszukiwania gówniaka, który robi takie psikusy. Mieszkańcy mówią, że to sabotaż i celowe działanie.
No Rachel!
I do srania. Kawusia i do srania. I do srania. I do srania. Miesiany, miesiany i do srania. I do srania. Druga kawusia i do srania.
Basen w Ostrołęce i do srania.